Jak ci nie wychodzi, to znaczy, że jesteś za słaby. Słyszałeś to w swojej głowie? Ile razy tak pomyślałeś? Nie wyszło ci coś zamiast spróbować jeszcze raz. Powiedziałeś sobie, jestem za słaby, nie nadaję się, mieli rację, to nie dla mnie. Znowu zawaliłem. Inni to jakoś potrafią, może po prostu nie mam tego czegoś. Ale prawda jest taka, że to nie jest słabość. To tylko moment zwątpienia, który każdy z nas ma, tylko nie każdy o tym mówi i nie każdy coś z tym robi. Jeśli masz już dość tego głosu w głowie, który, który cię podcina, jeśli chcesz w końcu usłyszeć nowy głos, ten, który mówi, masz w sobie siłę, masz prawo próbować, masz prawo zawalczyć o siebie, to zapraszam cię na moje wydarzenie na żywo. Unlock Your Peak Potential. Obudź siłę, która w tobie drzemie. czternastego września w Warszawie. Odbierz swój bilet i uwolnij się od przekonań, które nie pozwalają ci się cieszyć życiem. Link znajdziesz w opisie pod filmem lub bio na moim profilu. Do zobaczenia.